Otwarcie serii Minecraft. Ale nie wiem, jak to nazwiemy tą seryjkę. Minecraft zwierzęta. Pierwszy odcinek. Nie będę tu was zanudzać, więc przerwa. Gdyby co, polecam gumę Mamdę. Przepyszna. Teraz sobie żuję. Nowy świat stworzony. Nie lubię, jak jest takie. Wolałabym, żeby to było szybciej. Ale poprawili trochę szybciej to jest. Na początek jesteśmy na kreatywie. Bierzemy sobie różne zwierzątka. O to chodzi w Minecraft. Zwierzęta. Poszukajmy sobie gdzieś jakiegoś fajnego miejsca. O, tutaj. Idealne. Ostatnio, gdyby co, jakby ktoś nie wiedział, dodali świeczki. I mi się to podoba. Stać na chwilę. Już nie będzie hałasów motora i takich rzeczy różnych. Więc... I fajny dali to aksolota, aksolotle. Podobało mi się. Tylko szkoda, że nie dodali zbroi miedzi. To mnie tylko smuci. Ale blok miedzi bardzo ładny. Tylko te mi się nie podobają. O. Ten, ten, ten. O. Na początek weźmiemy sobie butelkę expa. Expimy. Expimy sobie expa. Nie wiem, zawsze lubię jak to. O. Dun, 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 dun. A nie pamiętam, czy się to rzucało pod nogi, czy do góry. Wrzućmy to.
Ktoś to znajdzie, to będą jaja. Jaja. Ostatnia uroczystość dziesiątego odcinka. I za to musiałem jakąś serię otworzyć. Coś takiego swojego. Co możemy tu wziąć? O. Na pewno pszczółki, bo są ładne. O nie, sąsiad mi coś tam buduje. Papuga, panda, lis. No, przepraszam za sąsiada, ale sąsiad nie może przestać. O. Przestał. No i zaczął. No musiał, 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 musiał. Musi akurat, kiedy jest otwarcie pięknej serii. Musi se powiercić, musi se, musi se robić różne rzeczy, figle. Nie może sobie przestać na chwilę. Nie może sobie odpocząć. Chłop. Dwie papuszki, dwie pandy, dwa liski, dwa kotki. Mały kotek pierwszy raz widzę. Dwie krówki, dwa aksolotle, dwa niedźwiedzie. Nie, czy takie coś? O chłopie, a gdzie koniu? Co się stało? Jakiś bug. Tu nie ma najbliższej wody. Gdzie on myśli, że ona jest? Podoba wam się seryjka Minecraft zwierzęta. I dzisiaj się skupimy na pierwszy odcinek papuszki. Papuszki są bardzo fajne, mają dużo maści swoich. Rozmnażają się przy... Kiedy? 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 Kiedy?
Czy chociaż kiedy nagrywam film, może mi wypaść ziarenko? Nie może, nie może. Nigdy. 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 No to ja już nie chcę słyszeć. O. No i wypadnie. No jak będzie tak, że najbliżej wypadnie, to ja zabiję je. Minecraft zwierzęta mi się podobają, papuszki. Mogą usiąść na ramieniu. Tylko trzeba je oswoić. Schowajmy sobie. No, no i chłopie. Chłopie. Najlepsza gra na świecie. Minecraft, Mojang i Enter City. <laughs> Nie wiem, co ja mówię. Minecraft. Zwierzęta ma na, na swojego szur, szulkera. O tu. Chowajmy te wszystkie. Jeszcze pszczółka. Pszczółka Maja. Nie wiem, nie chcecie słuchać tej piosenki, a ja mam Pszczółka Maja. Żółw morski. Pszczółka Maja sobie lata. O. A pan Dyzio, nie wiem co robi. Nie wiem, nie wiem jaki to pomysł na odcinek. Minecraft zwierzęta. To jest pewnie najgłupsza seria, którą widzicie. Ale może najfajniejsza. No więc cip, cip, cip. O, jak to tą zielono. O. No. Ja was oswajam, a wy trąbę papugi w Minecraft. No oczywiście, utopielca. No jak chcę dosiąść? Chcę zrobić takie dziesięć odcinków. No. Nie wiem, czy ta, ta seria będzie wam się podobać.
No. I co? No i co? Uciekają. Papudraki jedne. No ogólnie to fajne zwierzątka. O. Taka ładna, taka kolejna, taka niebieska, taka, taka, taka. O, ta jest najlepsza. Ta jest najrzadsza, o właśnie. Stójcie na chwilę. O. O, zielona. Jeszcze jest taka zielona i różne. Wynośmy się stąd. Tam jest tyle tych papug. Następny odcinek będzie o liskach. Kto bije papugi? Ja nie wiem. Ale chyba nikt. Tutaj sobie jeszcze popatrzmy. Aksolot. O nie. Dlaczego na naszych oczach musiał on to zrobić? I to jeszcze na naszych. Biedny aksolot. Minecraft zwierzęta, jak wam się podoba. No, no i musiała. Weźmiemy sobie łóżko z kreatywa. Jak zawsze. O. I się prześpijmy, prześpijmy. Już po. I świeczki na koniec. O, i gwóźdź programu. Czyli, czyli, czyli spalenie <laughs> tego całego świata. Gwóźdź programu! A w następnym gwoździu programu wybuchy T N T. Zapowiada się bardzo wybuchowo. O kurczę. Palcie się. I jeszcze świeczkę. No i oczywiście na koniec dziesięciu filmik będziemy podpalać. Już widzimy się za uroczysta chwila.
Stop. Uroczysta chwila. Podpalamy dziesięć filmików. Mm. I za to. Nie, nie, nie powstrzymam się do kolejnego odcinka. Muszę to zrobić. Muszę. Muszę. dziesięć T N T. Czyli jedno, drugie, trzecie, czwarte. Ja się boję, że to mi komputer zniszczy. Nie komputer, tylko telefon. Trzy, cztery, pięć. Czyli jak na kozaka, tak na kozaka. Podpalamy. Boom! Na kozackie. Nie było, że nie. Więc nie powstrzymam się, nie powstrzymam się. Bubaksiu. I na końcową rzeźbę programu. Zapraszamy Was. Pa! Pa!